Siema, tu z tej strony mówi fan Jetixa. Nazywam się Wiktor. Niektórzy wiedzą, niektórzy nie. No to chciałbym wam powiedzieć o Jetixie. No jak ja was, na was będę mówił nie mordy, ale Jetixiaki. Mordy to będą Jetixiaki. No to Jetixiaki. To właśnie chcę powiedzieć. No, że Jetix to była taka typowa stacja dla dzieci, bardzo fajna, bo oglądałem na przykład tam Power Ranger, no właśnie wtedy <laughs> miłość do Power Rangerów. Tylko że już Power Rangerów nie oglądam zbytnio. Bo się zajmuję teraz Jetixem od, znowu. Jak nie magia, to i Jetix. Jak nie Jetix, to magia. No to właśnie. Jetix to była taka typowa stacja dla dzieci, która się rozpoczęła na Nowy Rok w dwa tysiące piątym roku. Zas-, y, zmienia, y, Fox Kids, no właśnie, to wcześniej był Fox Kids, później zmienił nazwę na Jetix pierwszego stycznia dwa tysiące piątego roku. A niestety jej, k-, bo w dwa tysiące dziewiątym roku, niestety, ale Jetix już ponoć był głupi. To był właśnie ostatni rok Jetixa. Tak wiele się skarżyli, że chcą Disney X D, że Jetix już zaczyna być nudny, nudzić tylko. No i właśnie, yy, osiemnastego września Jetix się skończył, a dziewiętnastego września zaczął się Disney X D, który na początku ponoć był fajny, a później uległ kompletnej zmianie, ponieważ Disney X D mówili, że jakie to głupie, chcemy powrotu Jetixa. I chcieli właśnie powrotu, a niestety ten powrót się nie udał. No, Disney X D miał początkowo fajne kreskówki, takie jak Ziggy Luther. Tam właśnie w sobotę będzie maraton od, od dziesiątej z kopyta od początku do końca, czyli od pierwszego odcinka do ostatniego. Z kopyta miał cztery sezony, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. No to tak. Jeśli, no, później, no, Jetix niby, no i wracam do Jetixa. Jetix początkowo miał wrócić pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku, tylko że już niestety nie powrócił. Niestety.
Kompletnie zapomnieli o Jetixie i mówiono później, no na Węgrzech ponoć wrócił Jetix. Później mówili, że miał wrócić pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, a niestety się tak nie stało. I właśnie powstał nowy kanał Jetix Polska, który tam opisywał, że jeśli się uda im, to wtedy yy, no Jetix kropka P L się nazywa. No, że wtedy jak się im uda w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to że ponoć Jetix powróci i może będą bajki na Polsacie w weekend. No ale naprawdę szkoda, że Jetix nie wrócił, bo naprawdę miał na przykład Power Rangerów, to niezła kreskówka. Bardzo ją polecam. No, ostatnie Power Rangery, jakie leciały w Polsce, to Megaforce, ale to już było na Cartoon Network. No i jeśli się Wam filmik spodobał, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i cześć. Pa!